Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony JakoTako i witam w nowej grze na kanale <clears throat> Graveyard Keeper. Kupiłem ją sobie w Black Friday i pomyślałem, czemu nie, nagram sobie ją. Bardzo, bardzo fajna gra. Bardzo mi się podoba ogólnie cały styl tej gry, grafika, animacje i w ogóle cały pomysł. Moim zdaniem jest super. Jeżeli ktoś lubi tego typu gry, to myślę, że mu się spodoba. <clears throat> Więc zacznijmy, myślę. Już sobie, jak widać, grałem. Nowa gra. Zaczynamy nową przygodę. Oczywiście Dark Clouda postaram się skończyć. Hech, postaram się. <laughs> Jest dzień jak każdy inny. Nasz bohater śpieszy się do domu, gdzie czeka na niego ktoś bardzo ważny. Nawet w szarej codzienności jest miejsce na to, by kochać i być kochanym. Zwłaszcza kiedy wiesz, że ktoś za tobą tęskni. Kabum! Co się stało? Gdzie się podział świat? Spokojnie, otworzyłeś tylko nową kartkę swojego życia. Kartę. A nawet cały nowy rozdział. Ale ja muszę wracać do domu. Mogę wrócić do domu? Zawsze jest sposób na powrót do domu. Zobaczmy, twoim nowym domem jest cmentarz. Czy to znaczy, że nie żyję? To znaczy, że teraz jesteś grabarzem. Ale muszę wracać do domu, do ukochanej. W takim razie musisz być dobrym grabarzem. Najlepiej wykop Mietka, on pomoże ci we wszystkim się zorientować. Kogo? Co za dziwna wizja. Co to za koszmar? Whatever. Whatever. Dobra, znajdźmy tego Mietka. Jej, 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 nowe zdanie. Hello everybody, it is me. Nie rozumiem ogólnie, czemu podczas nagrywania ta gra spada do 30 FPS-ów. Czy to jest może problem ustawień? A czy jak włączę synchronizację pionową, to czy się coś zmieni? Niby teraz jest 60. Okej. Okej, everybody. Hello, hello, czy to jest pan Mietek? Wkopujemy Mietka. O, właśnie, i lag. Jak ktokolwiek... O kurde, blaszka, jestem czaszka. Kiedyś Mietek? Skąd ten pomysł, że miałbym być Mietek? Mężczyzna z czerwonym okiem powiedział mi, że mam wykopać Mietka. Z czerwonym okiem? Pamiętam. Kurde, blaszka, zgadza się, jestem Mietek. Jak mnie znalazłeś? Tamten gość powiedział, że odpowiesz na wszystkie moje pytania. Dobrze, dobrze, ale najpierw pozwól, że spytam, ktoś ty i gdzie my do ciężkiej blaszki jesteśmy?
To chyba jakiś sen. Niemożliwe, żeby to była prawda. Jesteś nowym grabarzem? Co jeszcze pamiętam? Niech no pomyślę. Pamiętam ten dźwięk, sprawdźmy, o co chodzi. Wszystko tu jest dziwne, nic nie ma sensu. Z całą pewnością pamiętam ten dzwonek i osła. Coś jest bardzo nie tak z tym zwierzakiem. Może być niebezpieczny. Wiesz co? Lepiej będzie, jeżeli tutaj poczekam. Mógłbym biedaka wystraszyć. Oh, hello, Mr. Osioł. How are you doing? Przywiozłem świeże ciało z miasta. O rany, gadający osioł. Wy mnie rozumiecie? Porozmawiajmy. Ktoś ty. Ja? Tania siła robocza, wózek nie jest mój, więc muszę pracować dla tego właściciela kapitalistycznego drania. Płaci mi marne 5 marchewek dziennie. To głęboko upokarzające. Na pewno dobrze zrozumiecie moją sytuację, prawda, towarzyszu? Ten łajdak udaje, że zupełnie nie rozumie, co do niego mówię. No nic, muszę wracać do miasta. Pozbądźcie się tego trupa, przywiozę wam nowego. Cóż za dziwaczna kraina? Alright, więc mamy komunistycznego łosia. Marzyłem o tym. Hej, no i czego się gapisz? Bierz to soczyste ciało, póki świeże. Ale po co? Coś czuję, że powinniśmy zabrać je do kostnicy. Nie pamiętam dokładnie po co. Ale wydaje mi się, że będzie niezła zabawa i jeszcze na tym zarobimy. Oh boy. O, zaraz chyba puszczę pawia. Do dzieła. Alrighty. Alrighty, I'm mighty. Hello. Kurde, blaszka, podoba mi się tu. Czuję się jak w domu. Połóż ciało na stole sekcyjnym. To teraz, co dalej? A tak, wytnij z ciała trochę mięsa, to będzie dobry początek. Co? Mowy nie ma. Tak się nie robi. Jasne, jasne, nie robi się tak. <clears throat> Jak mogłem zapomnieć? Może dlatego, że jestem gadającą czaszką z amnezją. To prawda, że nie wiesz, gdzie jesteś? To prawda, że jestem czaszką? Wszystko tu jest nie tak, jak się zwykle robi. Więc zamknij, kurde blaszka, jadaczkę i rób, co ci każę. Obiecujesz, że powiesz mi, jak mogę wrócić do domu? Musisz tylko wymienić mięso <laughs> na paliwo. Na piwo, <laughs> nie na paliwo w wiosce, w wioskowej karczmie. <laughs> Nie umiem czytać. Gadające czaszki nigdy nie kłamią. A potem przynieś to piwo mnie. Okej. Okej, no to dobre, dobra Mietek. Bum. Mięso. Okej. Dzięki za mięcho. Voice acting. Jej, odblokowano nową technikę i otrzymano. Wykonaj burger, wykonaj kanapkę i wykonaj pieczeń. Obrzydliwe. Przyzwyczaisz się. I co mam zrobić z ciałem? Nie wiem, pochowajmy je. Weź ciało, będę na ciebie czekał na cmentarzu. Okej.
Oczywiście jako, że już grałem... O, nie rozumiem. Właśnie, jeżeli ktokolwiek z was gra w tą grę i ma podobne problemy, znaczy miał podobne problemy, że na przykład mu się tak dziwnie cięła gra co jakiś czas, to proszę, jeżeli oczywiście byłbyś na tyle miły człowieku, powiedz mi, jak rozwiązać ten problem, bo ja tego nie rozumiem. Nie mam słabego komputera, bo normalnie gram przecież w takie gry jak GTA 5 albo na przykład Wiedźmin i działa, a tutaj nagle taka gra się tnie, więc nie rozumiem. Tak czy inaczej. Zakopmy je. Da, tak wszystko wiem. Wow, dostałem tutaj, kurde, normalnie ten miejsce pochówku, dobra. I miejsce pochówku sobie na przykład zrobimy tutaj. Kopej dół, kopej dół, tum. Pochowaj. Zakopej dół, zakopej bum. Świadectwo pochówku. Ładna robota. To świadectwo pochówku. Pamiętam pieniądze, alkohol. Alkohol, Coś mi się wydaje, że go lubiłem i to bardzo. O kurde, blaszka. Idzie biskup, to twój szef. Tu, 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 tu. O, już wiem. Spytaj go o to świadectwo pochówku. Powinien coś wiedzieć. Lepiej już sobie pójdę. Będę czekał w kostnicy na swoje piwo. Tu, tu, tu. Ojej, jestem taki zmęczony. Czemu muszę tu co tydzień przyłazić? Cause you are stupid? Okej. Ach, grabarzu jesteś. Jak ja go nie lubię. Przykro mi to mówić, ale twój cmentarz jest w fatalnym stanie. Serio. Nie ma mowy, żebym awansował cię na prezbitera, póki czegoś z tym nie zrobisz. Prezbitera czy prezbitera? Nie wiem. Okej, tutaj wszystko rozumiem, wykonaj... Okej. Gdy tylko jakość twojego cmentarza wyniesie co najmniej 5, z największą przyjemnością cię awansuję. Wyglądasz mi na duchowego przywódcę, a zwykle trafnie oceniam ludzi. Ha, ha, ha. Jestem dobry we wszystkim, dlatego zostałem wybrany, by przekazywać ludziom jego wolę. Ha, ha, ha. Twój poprzednik trzymał swoje rzeczy w stojącym gdzieś tutaj kufrze, najlepiej do niego zajrzyj. Przyjdę tu znów za tydzień, pojawiam się tutaj każdego, nie wiem, co to jest. Może to nie sen, może zjadłem coś trującego. Och, on czeka, co mam mu powiedzieć? Czemu tu przychodzisz? To jeden z moich obowiązków, raczej nieprzyjemny. Coś w rodzaju starej tradycji. Nie znam się za bardzo na tych wszystkich tradycjach i rytuałach. Jestem tu po to, by reprezentować na ziemi jego moc i chwałę. Ha, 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 nie ma to trochę sensu, co mówi, no dobra. Mam tylko jedno pytanko. Czym jest to świadectwo pochówku? Gdy tylko ciało zostanie pochowane, możesz wymienić świadectwo pochówku na pieniądze w wioskowej karczmie. Oh boy, oh boy. Nie jestem grabarzem, wracam tylko z pracy. Muszę wrócić do domu, jest tutaj gadająca czaszka, zmusiła mnie do poćwiartowania ciała. Oh.
Ha, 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 niezły żart. Też lubię sobie podowcipkować. Posłuchaj tego. Kto jest BB? No kto? Ja. Ha, ha, ha. Śmiejmy się. Błogosławiony i bezkonkurencyjny. Ha, ha, ha. Ignoruj to. Dobra. Jeśli podczas pracy na cmentarzu skończą się zestawy naprawcze, zawsze możesz zrobić nowe. Alrighty, alrighty then. Dobra, to wszystko akurat już ogarniam, więc pełnoprawnie zaczynamy grę. Zrobimy super robotę. O właśnie, mówię o tych właśnie takich lagach, nie rozumiem. Z 60 do 30 FPS-ów mi czasami spada i to jest denerwujące. Nie mam zielonego pojęcia, czym to może być spowodowane. No dobra. Idziemy do miasta. <clears throat> I wymieńmy ten. To świadectwo pochówku. O, mamy tutaj strażnika. Hello, panie strażnik. Z rozkazu wielkiego inkwizytora ścieżka ta jest zamknięta do... no, czegoś. A ja bym chciał przejść. Ja lubię Volvo. Wzgórze Wiedźm. Wzgórze Wiedźm. Wow, to jest Wzgórze Wiedźm. Oczywiście takie momenty, gdzie na przykład będę robił coś, co jest naprawdę nieciekawe, po prostu będę wycinał zapewne. Na razie ten odcinek będzie taki bez cięć i tak dalej, ale następne już myślę, że będą obrabiane, że tak powiem. Martwy koń, dead horse. Hello everybody. Witaj w karczmie pod martwym koniem. Jestem Horadryk. W czym mogę pomóc? Przychodzę z cmentarza, obudziłem się tutaj dzisiaj i od tego czasu spotyka mnie jedno wariactwo za drugim. O, przepraszam, jak mogłem cię nie poznać? Dobrze, bardzo dobrze. Ale what? Przyszłość naszej małej wioski maluje się w jasnych barwach. Kiedy zamierzasz otworzyć kościół? Muszę najpierw doprowadzić do ładu cmentarz. Jasne, jasne, już dłuższy czas nikt się nim nie zajmował. Przejdźmy zatem do interesów. Co? Aha, przejdźmy do interesów. Co? W czym mogę pomóc? Co do tego świadectwa pochówku. Halo. Biskup powiedział, że możesz ode mnie kupić świadectwo pochówku. Tak, miał rację. Jako przywódca wioski muszę wedle postanowień prastarego paktu wymienić go na pieniądze. Oczywiście tylko w wypadku, kiedy te pieniądze mam. Jak to? W wiosce przyszły ciężkie czasy. Nie zbywa... Okej, tak, dobra, nie ma kasy. A gdy tylko otworzysz kościół, pielgrzymi przyniosą tu mnóstwo błyszczących monet. Alrighty.
Chcę sprzedać trochę świeżego mięsa. Mięso uchodzi w wiosce za delikates. Bardzo chętnie je kupię, ale musi mieć przybitą królewską pieczęć. Very good, kamrat. Wiele lat temu mieliśmy tu wypadek z nieodpowiednim mięsem. Od tego czasu wszelkie mięsiwa muszą być zatwierdzone przez królewskich urzędników. A ja nie chcę narobić sobie kłopotów w mieście. Twoje mięso ma pieczęć? Właściwie to nie. Nie chcę nawet wiedzieć, skąd masz <clears throat> niezatwierdzone mięso. Ale o rany, naprawdę wygląda dobrze. Niemniej, bez pieczęci nic nie mogę zrobić. Skąd mogę wziąć tę pieczęć? <clears throat> Och, możesz wysłać zgłoszenie na królewski dwór ze skrzyni pocztowej koło kościoła, ale to trochę kosztuje. Jest też inny sposób. Powiem ci, bo jesteśmy sąsiadami. Nachyl się. Jest tu taki gość imieniem Żmij i wydaje mi się, że ma fałszywą królewską pieczęć. Ale szczerze mówiąc, nie wiedziałem go już dłuższy czas. Możesz spytać pannę Wdzięczkę. Przychodzi tutaj co... No okej, to coś. Na pewno będzie mogła pomóc ci znaleźć żmija. Dzięki. Okej, to sprzedamy mu teraz tą, handluj, halo. Ach, grabarzu, czy mógłbyś zanieść ten list do naszego kowala Krezolda? Of course. Jasne. Gdzie go znajdę? W południowo-wschodniej części wioski. No problemu, amigo. Okej. I sprzedaliśmy. Easy peasy lemon squeezy. Dobra. Ty jesteś tą wdzięczką? Nie, to jest jakaś łańcucha, We are out of here. Idziemy do Kowalsteina. Panie Kowal, przychodzę tutaj. O, zaraz chwilę, co to jest? Halo, wymaga techniki. O, damn, no tak. Witam, panie Kowalu. Hej, co się tak gapisz? Na nic, znaczy chyba na... A nieważne. Tylko się rozglądam, jestem chyba miejscowym grabarzem. Chyba. <laughs> Mogę spytać, kim jesteś? Niestety jestem miejscowym kowalem, nazywam się Krezold. Daj mu list. Mam dla ciebie list od Horadryka. List, no jasne. Ma minutę drogi, ale nie może się ruszyć i po prostu tu przyjść. Ech, widać ciężko pozbyć się starych nawyków. Dziękuję. Przepraszam, że tak zrzędzę, to chyba mój nowy zwyczaj. Znowu śluzaki? Horadryk poprosił, żebym się ich pozbył. Nie mam czasu na te małe zielone łajzy, ale może ty zechcesz pomóc. Weź ten zardzewiały miecz i miksturę energetyczną. Miecz jest uszkodzony, ale możesz naprawić go osełką na ostrzałce. O, tu za mną. Osełkę możesz sobie zachować, może przydać się czasem do naprawy łopat. Jeśli zdołasz ją zabić, przynieś mi ich resztki. Je zabić, of course. A ja dam ci trochę materiałów. Of course, everybody. Powinny być zaraz po drugiej stronie domu, koło kałuż. Dobra, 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 rozumiem.
Wiesz co, sam lubię robić w metalu. Gdzie mogę znaleźć trochę rudy? Ruda kryje się w bagnistej glebie na zachodzie, po drugiej stronie rzeki. Jest duże bagno. Póki nie zawalił się most, zbierałem rudę właśnie tam. Okej, everybody. No, musimy sobie naostrzyć miecz, bo jest zepsuty. Very cool. Okej, i teraz możemy iść zabijać te slimy. Jak zwał, tak zwał, nie? Giń! Haha, boy. Zabiłem. Dobra robota! Weź tę osełkę, wystarczy, że naostrzysz uszkodzony <laughs> sprzęt, a będzie jak nowy. Dobrze, bardzo dobrze umiem czytać. Odejdź. Do widzenia, panie Kowalu. Wyjmę sobie to, aby zdobyć patyki. Dziękuję. Dziękuję. Dobrze, więc wracamy teraz do naszego ukochanego karczmarza. Karczmastera. Karczmajera. Panie karczmaster, I am back here. Wait. Dobrze, że umiesz robić <coughs> mieczem. Krezold opowiedział mi o twojej pomocy. Masz, napij się piwa, dla ciebie za darmo. O, dziękuję bardzo. Okej. Wiesz, jak mogę... O, nieważne. Możesz powiedzieć mi, gdzie jestem? Naprawdę muszę wracać do domu. Moja ukochana będzie się strasznie martwić. Jesteś w martwym koniu. Och, bardzo tu średniowiecznie. Może cofnąłem się w czasie. A który mamy teraz rok? Rok? O czym ty mówisz? O czasie, jaki zajmuje Ziemi wykonanie pełnego obiegu wokół Słońca. Och, nasłuchałeś się tych bzdur astrologa. Wszyscy dobrze wiedzą, że Ziemia jest płaska. Ale rozumiem, o co ci chodzi. Mamy 204 okres prastarego paktu. A jak się nazywa nasze ukochane królestwo? Królestwo i już. I tu w wiosce zdecydowanie nie uchodzi za ukochane. Masz jeszcze jakieś pytania? Nie. Auf Wiedersehen. I'm out of here. Dobra. Jako że zrobiliśmy już tak naprawdę większość początkowych rzeczy, to wracamy do naszego cmentarza, <clears throat> graveyardu. I pogadamy sobie z czaszeczką. I oczywiście zajmiemy się upiększaniem, <laughs> jeżeli tak można w ogóle powiedzieć, naszego właśnie, naszego graveyardu. Graveyardu.
No niestety, trochę się wolno chodzi, ale jednak. Psst, chodź no tu. Gdzieś się podziewał? Byłem w wiosce, strasznie dziwaczne miejsce, ale wydaje się zupełnie prawdziwe. I nikomu nie przeszkadza, że od tak nagle znikąd się pojawiłem. Kurde blaszka, jakbyś mi w myślach czytał i je wykradał. Wykradał. Pamiętam, że w twojej chacie jest piwnica. Na pewno zostały tam jakieś zapasy. No i mogę zbierać teraz jabłka i tak dalej. Pszenica! Dokładnie. Pamiętam, że wypiekałem z niej chleb i placki. Słodkie placki jagodowe. Tosty, tosty cebulowe. Och, to by się nadało do piwa. Kurde blaszka, wiesz co? Potrzebuję piwa. Zaczynam odnosić wrażenie, że to tylko ja się tutaj staram. Przynieś mi piwo, a powiem ci mnóstwo ważnych rzeczy. Na przykład, jak możesz wrócić do domu. Jakieś pytania? Spytaj tę wąską dróżkę. Tak, zrozum, że... To było pytanie retoryczne. Czy ja ci wyglądam na magiczną głowę pełną odpowiedzi? No, właściwie tak. Nie bądź taki mądrala, kurde blaszka. Będę czekał u ciebie na to piwo. <clears throat> Nie ma piwa, nie ma odpowiedzi. Alrighty, ale sobie tak to tutaj pozbieram jagódki. Czy tam porzeczki, jeden pies. Okej. Tutaj mamy miejsce na nasz ogródek. Ogród. Okej. Będę mógł sobie tutaj, powiedzmy, przywłaszczyć ten ogród. I to bez większego problemu, więc fajnie. Tutaj mamy miejsce na kamienie, tutaj mamy miejsce na kłody. I w sumie to będzie koniec tego odcinka, więc bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Mi się gra bardzo, bardzo, bardzo podoba. I mam nadzieję, że będziemy mogli przechodzić tę grę razem. Więc bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że jak już powiedziałem, że się spodobały. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco, byście nie przeoczyli nic. I kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, kiedy <clears throat> uploaduję filmik. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia. Cześć.